Z Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz Jezus postanowił iść do Galilei i spotkał Filipa. Jezus mu powiedział: pójdź za mną. A Filip był z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip odszukał Natanaela i rzekł mu: spotkaliśmy tego, o którym w prawie napisał Mojżesz, a także prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Natanael mu odrzekł: czy może być coś dobrego z Nazaretu? A Filip mu na to: chodź i zobacz. Zobaczył Jezus Natanaela, jak zbliża się do niego, i tak o nim powiedział: oto szczery Izraelita, w nim nie ma podstępu. Natanael zapytał go: skąd mnie znasz? Jezus odpowiadając, rzekł mu: widziałem ciebie pod figowcem, nim cię Filip zawołał. Na to Natanael powiedział: Rabbi, ty jesteś synem Boga, ty królem jesteś Izraela. A Jezus w odpowiedzi rzekł mu: czy wierzysz, bo ci powiedziałem, że cię widziałem pod figowcem? Więcej niż to zobaczysz. I jeszcze mu rzekł: o tak, zapewniam was, zobaczycie, że niebo jest otwarte i że aniołowie Boży wstępują i zstępują na Syna Człowieczego. Ten czas Bożego Narodzenia, hmm, zwłaszcza te dni, które poprzedzają uroczystość Objawienia Pańskiego, to są dni, w których Kościół w liturgii przypomina nam te fragmenty Ewangelii, które mówią właśnie o objawieniu się Boga. Tak, bo Boże Narodzenie to jest po prostu objawienie się Boga. Bóg się, <clears throat> Bóg się postanowił w ten sposób nam objawić jako człowiek. Tak, wybrał ludzką postać, człowieczeństwo. To jest godne uwagi, że Bóg wybrał człowieczeństwo, żeby się nam objawić. Tak.
Przez wiele wieków, wielu ludzi, również do dziś jeszcze, nie? Wielu ludzi buduje sobie obraz Boga na wzór człowieka. Natomiast Bóg jakby wychodząc temu naprzeciw, postanowił po prostu stać się człowiekiem. I możemy dalej jakby budować i dzięki temu możemy dalej budować sobie obraz Boga na wzór człowieka. Tylko że jest to już konkretny człowiek, Jezus z Nazaretu, zwany Chrystusem. I o tym nam mówi ten czas Bożego Narodzenia, o tym nam mówi dzisiejsza Ewangelia, która jest kontynuacją notabene wczorajszej Ewangelii. Właśnie zobaczycie, zobaczyliście mnie i zobaczycie wiele więcej. Zobaczycie, że niebo jest otwarte. Po to, to jest kolejny powód, dla którego Bóg stał się człowiekiem, żeby otworzyć nam niebo. W którym momencie niebo zostało otwarte? W momencie śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. Śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa otworzyły nam niebo. Tak, żeby było jasne. Bez tego niebo byłoby zamknięte dla każdego człowieka. Tak, bez tego niebo byłoby zamknięte dla każdego człowieka. A dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa niebo się otwiera, co oczywiście nie jest równoznaczne z tym, że każdy przez te otwarte drzwi wejdzie, skorzysta z tego. To już jest zupełnie inna historia. Ale niebo jest otwarte. Boże Narodzenie po to jest, aby niebo zostało otwarte. Natomiast tak, kiedy czytałem tę dzisiejszą Ewangelię, to po raz kolejny jakąś szczególną moją uwagę zwróciły te słowa Pana Jezusa o Natanaelu. Oto szczery Izraelita, w nim nie ma podstępu. Może na skutek innych tłumaczeń, ale myślę, że może to bardziej gdzieś wynika z jakichś naszych takich schematów myślowych.
bardzo upowszechnionych. Zwykliśmy interpretować te słowa w ten sposób, że Pan Jezus powiedział o Natanaelu, żeby, że jest dobrym człowiekiem i że pod tym drzewem figowym to na pewno Natanael robił coś pięknego, pewnie się modlił albo robił coś w każdym razie godnego pochwały. Mhm. No ja nie byłbym taki pewien. Biorąc pod uwagę, jak dokładnie brzmią, bo jednak to tłumaczenie, z którego korzystam, wydaje się być takie dość dosłowne. Wydaje, właśnie wczytując się w te słowa, ja nie widzę tutaj takiej jednoznacznej deklaracji ze strony Pana Jezusa, że takiego świadectwa o Natanaelu, że był dobrym człowiekiem. Był szczery i nie ma w nim podstępu. I ja powiem tak, kiedy ja zgrzeszę i rzeczywiście przyznaję się do tego, już w ogóle kiedy idę do spowiedzi z tym grzechem, to jestem szczery i nie ma we mnie podstępu. Po to zresztą tak sobie myślę, że po to jest spowiedź. Ludzie czasem się pytają, nie? No, po co jest spowiedź, po co się spowiadać? A właśnie po to, żeby być szczerym i żeby się wyzbyć jakiegokolwiek podstępu. Podstępu, gdy chodzi właśnie o stawanie w prawdzie. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że nie da się pokonać grzechu bez szczerości. Też można powiedzieć autentyczności. Myślę, że, że równie dobrze, że Pan Jezus mógłby też powiedzieć, czy że te słowa, które powiedział, oznaczają, że w oczach Pana Jezusa ten Natanael był autentyczny. Oto autentyczny. Tak, w niektórych tłumaczeniach jest powiedziane prawdziwy Izraelita. O właśnie, i może to tłumaczenie prawdziwy Izraelita <laughs> powoduje, że prawdziwy to znaczy przestrzegający prawo obowiązujące Żydów. Nie, a y, y, może chciał Pan Jezus powiedzieć, że to jest Izraelita po prostu autentyczny, to znaczy y, umiejący stanąć w prawdzie.
Nie ma w nim podstępu, to znaczy nie kombinuje, jakby się tutaj wybronić <clears throat> przed uznaniem, przed jakąś koniecznością uznania swojej grzeszności, swojej słabości. Ja tak rozumiem to zdanie Pana Jezusa, tę jego opinię o Natanaelu. Więc być może pod tym drzewem figowym Natanael po prostu żałował grzechu. Modlił się, przepraszając, może się tam, można powiedzieć, spowiadał. Nie było wtedy jeszcze spowiedzi w takiej formie, jaka jest dziś. Zresztą taka forma spowiedzi, jaka jest dziś, zaczęła w, w Kościele funkcjonować dopiero gdzieś zaczęła w szóstym wieku, upowszechniła się parę wieków później. Początkowo była zakazywana nawet, nie, przez hierarchów kościelnych, przez Kościół. Ta forma, która dziś obowiązuje, tak, ona się z trudem przebijała jako taka akceptowana praktyka. I, i właśnie może Natanael to, co robił pod tym drzewem figowym, to było to, co my teraz robimy zawsze, kiedy idziemy do spowiedzi. I kiedy o tym myślę, to jestem, budzi się we mnie wdzięczność Kościołowi za ustanowienie sakramentu pokuty i to właśnie w takiej formie. Mhm. W takiej formie, jaką dzisiaj praktykujemy. Tak, bo ta forma y, mobilizuje mnie do tego, tak, bo wymusza to pewnie za dużo powiedziane, bo można iść do spowiedzi i nie być szczerym. Tylko że wtedy pytanie to po co ta spowiedź? Nie? Ja idę do spowiedzi właśnie po to, żeby praktykować szczerość, autentyczność. A dlaczego? Dlatego, że wiem, że to jest mi potrzebne do pokonania grzechu. Oczywiście to nie znaczy, że jeśli wyznam szczerze i autentycznie moje grzechy, uznam swoją grzeszność, no to w tym momencie już ten grzech jest pokonany. W jakimś sensie jest pokonany, ale oczywiście odkupieniem Pana Jezusa, Jego męką, śmiercią, ale to nie znaczy, że natychmiast przestanę go praktykować. Natomiast widzę, jak on słabnie, jak słabnie we mnie taka, no po prostu chęć, tak, chęć popełniania grzechów, jakby tracę, można powiedzieć w pewnym sensie motywację do popełniania grzechów wtedy, kiedy je wyznaję szczerze, autentycznie i to właśnie przed kimś. Tak, no bo No bo co to jest autentyczność, która nie jest wyrażona przed kimś? I oczywiście można być autentycznym też przed Bogiem samym. Niektórzy tak mówią, a po co mi ten człowiek? Ale ja powiem szczerze, że, że ja jestem bardziej autentyczny w spotkaniu z człowiekiem. Nie, nie w tym sensie, że dokładniej wyznaję moje grzechy, nie? Tylko że więcej mnie kosztuje. Jakby autentyczność, trudniejsza jest autentyczność moja, kiedy mam być autentyczny na spowiedzi, która się odbywa przed kimś, przed człowiekiem. A przez to, że ona mnie więcej kosztuje, to mam takie poczucie, że ona jest, przez to, że jest trudniejsza właśnie, to mam wrażenie, że ona jest jakby głębsza, pełniejsza. Tak, bo kiedy spotykam się tylko z Bogiem, to, to moje poczucie bezpieczeństwa jest totalne i wtedy ta autentyczność nic nie kosztuje. Natomiast kiedy spotykam się z Bogiem i człowiekiem, tak, bo spowiedź to jest spotkanie z Bogiem i człowiekiem, a konkretnie z Bogiem i Kościołem, przedstawicielem Kościoła, to wtedy już nie czuję się tak, tak bezpiecznie. Oczywiście dużo zależy od tego, kto jest spowiednikiem, czy go znam, czy go nie znam. Jeśli go znam, no to właśnie jakie on ma cechy. Ale yy, yy, ponieważ nie każda moja spowiedź w życiu była taka super piękna, wspaniała, w sensie, że nie zawsze byłem potraktowany po Bożemu, bym powiedział, przez spowiednika, dlatego, dlatego zawsze jakoś spowiedź mnie jednak kosztuje. Czyli kosztuje mnie autentyczność i przez to jak mam takie poczucie, że ta moja autentyczność jest głębsza, większa. Ale dobrze, bo rozgadałem się o spowiedzi, można by na ten temat długo, długo opowiadać. Natomiast podsumowując komentarz do tej dzisiejszej Ewangelii, zobaczmy, że Pan Jezus przychodząc do nas, objawiając się nam, nie oczekuje naszej doskonałości, tylko oczekuje autentyczności i szczerości. Dlatego może tak trudno było Panu Jezusowi w relacji z faryzeuszami, którzy właśnie mieli problem wielki z tą autentycznością.
Kochajmy pojawienie się Pana Jezusa, Boże Narodzenie, Jego objawienie się i kochajmy autentyczność, szczerość, o której Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, doceniając Natanaela. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.